Cześć! Dzisiaj na warsztacie bardzo ciekawy projekt. Jest to Yamaha FJR 1300. Zostaje zmodyfikowane to siedzisko ze względu na to, że pasażer zjeżdża na plecy kierowcy, więc został dołożony taki niewielki wzgórek zaraz przy plecach kierowcy. Już pokazuję, jak to wygląda. Więc tak, tu jest zrobiony delikatny dołek. Oczywiście do wszystkich siedzeń, czyli do kierowcy i do pasażera, jest wstawiona mata komfortu kauczukowa. Zostało wyprofilowane tak, ażeby nogi kierowcy pewnie stały na ziemi. Oczywiście pomaga to bardzo dużo w manewrowaniu samym motocyklem. No i delikatnie też podniosłem cały zadupek przy plecach kierowcy do góry. Tak się to prezentuje. Zielone linie to linie szyć, ponieważ zmieniamy też wygląd samej tapicerki. Sam efekt oczywiście pokażę w niedługim czasie, jak to zostało przeze mnie zrobione i uszyte. No ale mogę zdradzić, że to będą dwa rodzaje winylu. Oba są czarne, jeden jest z połyskiem, drugi jest matowy, żeby się nie przesuwać na tym siedzisku. No i tak mniej więcej to będzie wyglądało. Obserwuj mój profil, zobaczysz, jak całkowicie wyglądać będzie te siedzisko po zrobieniu przeze mnie. Trzymaj się, na razie, cześć.